Boże Narodzenie to takie cudowne święto, że nawet najdrobniejsza rzecz potrafi zepsuć nerwy. Dlatego w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na drugą już listę z serii 10 lifehacków, które ułatwią Wam życie w Boże Narodzenie. Numer 10. Jeśli zabrakło Wam lub w ogóle zapomnieliście zaopatrzyć się w papier świąteczny jako oryginalny zamiennik, świetnie sprawdzi się zwykła, kolorowa gazeta lub czasopismo. Grudniowe numery z pewnością zawierają mnóstwo świątecznych grafik, którymi możecie przyozdobić swoje prezenty. Poza tym tak będzie o wiele bardziej ekologicznie. Numer 9. Świąteczne sanie Mikołaja zrobione ze słodyczy to tani i łatwy sposób na prezent dla dzieci i nie tylko. Na dwóch cukrowych laskach ułóżcie płaskiego KitKata, na nim kilka mniejszych czekoladek, zabezpieczcie kształt za pomocą taśmy klejącej, całość przewiążcie tasiemką i gotowe. Numer 8. Ostatnio olbrzymią furorę w internecie robi tak zwany Baby Yoda. Pewien ktoś odkrył nawet, że ucinając główkę ciasteczkowemu aniołkowi, otrzymacie kształt właśnie małego Jody. Wystarczy pokolorować go m.in. zielonym lukrem i już wasz świąteczny stół zyska wyjątkową dekorację, którą docenią nie tylko fani Gwiezdnych Wojen. Numer 7. Od zawsze marzył wam się kominek, nad którym moglibyście wieszać świąteczne skarpety. Z łatwością wykonacie jego imitację przy użyciu kartonowych pudeł. Co prawda w środku nie zapłonie prawdziwy ogień, ale jako dekoracja sprawdzi się wyśmienicie i z pewnością wzmocni świąteczny klimat w waszym domu. Numer 6. Okrągłe precelki, żelki w rolce i odrobina lukru to prosty przepis na przepyszne bałwankowe ciasteczka. Precelki wypełnijcie białym lukrem, powtykajcie okruszki czekolady, jako nos na przykład skórkę pomarańczy, a następnie zawińcie żelkę wokół jego szyi, aby imitowała szalik. Numer 5. Zamiast pozwolić, aby cały papier świąteczny się zmarnował, użyjcie go, aby wyrazić swoją wdzięczność za otrzymane prezenty. Przyklejcie go klejem do pudełka, w którym otrzymaliście prezent, a następnie wytnijcie z niego prostokąt wielkości pocztówki i ewentualnie doczepcie wstążkę lub kokardkę. Po drugiej stronie napiszcie zwykłe dziękuję i imię osoby, która was obdarowała i podrzućcie jej taką kartkę w tajemnicy do skrzynki na listy lub plecaka. Jej reakcja będzie bezcenna. Numer 4. Prosty sposób, jak zawiesić na drzwiach świąteczny wieniec bez wbijania w drzwi żadnego gwoździa. Wystarczy, że od wewnątrz nakleicie na drzwi samoprzylepny haczyk, ale do góry nogami i to na nim powiesicie, a raczej zaczepicie sznurek, na którym z drugiej strony będzie wisiał wieniec. Numer 3. Na waszym świątecznym stole wszystko musi być idealnie. Wykładając na niego wino lub Coca-Colę w wiaderku z lodem, zamiast zwykłych kostek lodu, użyjcie mrożonej żurawiny, albo jeszcze lepiej żurawiny zamrożonej wcześniej w kostkach lodu. Na wszystko nałóżcie gałązkę z choinki, bo jak wiadomo w święta czerwieni i zieleni nigdy dość. Numer 2. Przenieście obdarowywanie prezentami na zupełnie nowy poziom, Przyczepiając do paczek i pudełek metki ze zdjęciem osoby obdarowywanej zamiast jej imieniem zapisanej zwykłym markerem. Jeszcze lepiej, gdyby zdjęcie danej osoby pochodziło z lat jej dzieciństwa, niezależnie ile lat ma teraz. W ten sposób sprawicie, że każdy będzie mógł poczuć dziecięcą radość świąt na nowo. Numer 1. Nie musicie być mistrzami origami, aby talerze na świątecznym stole udekorować takimi uroczymi choinkami wykonanymi z serwetek. Świetnie sprawdzą się zarówno zwykłe zielone, jak również wielokolorowe. Czubek choinki możecie dodatkowo udekorować miniaturową bombką. Okej, tym zielonym jak natka w barszczu czerwonym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście również pierwszy odcinek z serii lifehacków na Boże Narodzenie. Wpadnijcie jeszcze na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów, jak również inne kanały na YouTube, Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!